Dzisiaj mamy gościa szczególnego, który był już w naszej galerii jako odwiedzający podczas pierwszego jakby takiego pierwszego wernisażu Tomka Sikory.
Pierwszy, tak?
Mirek wtedy był obecny wraz z całą grupą z Ostrowa Świętokrzyskiego, tam częściowo. Dzisiaj reprezentuje również pewnie Ostrowiec Świętokrzyski, natomiast gościmy Mirka z jego twórczością. O tej twórczości nie, nie, nie będę się za dużo wypowiadał, bo mam wiedzę trochę niższą niż Mirek, więc on tutaj oczywiście dużo rzeczy powie. Jest mi niezmiernie miło, że Mirek zechciał przyjąć takie zaproszenie do tej ekspozycji, która no jest dość i, i trudną, ciekawą, a może też i taką nie, niebanalną, dlatego że no nie jest to taka, wiecie, galeria sensu stricte, do której trzeba wejść, tylko mamy tutaj faktycznie e, jakby galeria po drodze. E, razem z Mirkiem jest dzisiaj jego małżonka, więc możemy też Ulę zaprosić, żeby Mirkowi towarzyszyła, ponieważ Ula towarzyszy Mirkowi w jego działaniach i w jego drodze, jest ciągle jego podporą, co, co cieszy, bo to jest jednak w dzisiejszych czasach wcale nie takie oczywiste. A oni we dwoje rzeczywiście podążają po tych krainach tak, naszego, naszego kraju i no i cóż, i, i jakby tworzą przepiękne rzeczy. Zresztą Ula jest też i czasami bohaterką na zdjęciach, ale też fotografuje już od jakiegoś czasu coraz bardziej, nawet w tej chwili już aparatem, tak? Te próby wychodzą coraz lepiej. Przekażę na razie głos Mirkowi, który opowie troszeczkę o samym temacie i o, o, jego, o swojej twórczości, tym, czym się zajmuje i co Państwo będziecie mieli okazję dzisiaj e, zobaczyć. Jeszcze zanim Mirka dopuszczę do głosu, od razu nadmienię, że zapraszam Państwa od razu wszystkich po tej chwili wernisażu na górę. Na górze odbędzie się druga część, również jak nie jeszcze bardziej interesująca, ponieważ poznamy kuluary twórczości Mirka, również z prezentacją jego dodatkowych prac, tym jak wykonuje te swoje prace. Będzie prezentacja, będzie sposobność na spokojną rozmowę, chwilę poczęstunku i myślę, że to super będzie fajny czas, który wierzę, że jakby wypełni artystycznie również ten skrawek naszej duszy, który być może jest niezbędny. Przekazuję głos, głos Mirkowi.
Dziękuję bardzo za przybycie. Jestem wzruszony, dlatego że tutaj byłem na rozpoczęciu działalności tej galerii i bardzo dziękuję za zaproszenie, że mogę prezentować pracę i to tak jako pierwsza mała rocznica, tak już gdzieś tak przeczytałem, że pierwsza mała rocznica, bo, bo piąta wystawa w tej galerii. Bardzo mi jest miło. Ja No cóż, w zasadzie fotografuję od dosyć dawna, bo to się zaczęło gdzieś w szkole podstawowej w latach siedemdziesiątych, w końcówce lat siedemdziesiątych, ale od gdzieś mniej więcej dwa tysiące jedenastego roku, kiedy wróciłem z powrotem do takiej fotografii pierwotnej, czy wykonywanej właśnie po prostu tylko przez otworek, czyli ta fotografia, którą tu prezentuję, to jest fotografia otworkowa wykonywana kamerą obscura, taką, która w tym momencie tutaj akurat stoi sobie na statywie. Tam jest materiał światłoczuły w postaci kliszy, także naświetla się. Oczywiście kto z Państwa się nie za bardzo rusza, to będzie bardziej widoczny na pewno na tej fotografii. Kto się porusza, to będzie widoczny też jako, jako cień. Kamera obscura ma tylko otworek, tak jak na początku. Oczywiście jeżeli chodzi tak historycznie, to, to, to znana jest, można powiedzieć, od, tak, tak dokładnie, nie? Od strony powiedzmy matematycznej, no to na pewno ponad tysiąc lat, ale, ale najprawdopodobniej znana jest jeszcze dłużej. Natomiast ona oczywiście towarzyszyła narodzinom fotografii w momencie, kiedy, kiedy właśnie do tej kamery obscura można było włożyć materiał światłoczuły, na którym światło zapisało obraz w sposób trwały. No i tak się narodziła fotografia w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. I, i w zasadzie to można by powiedzieć, że, że, że ta fotografia, którą, którą robię, no to jak gdyby mm, sięga do tych, do tych początków, ale, ale dlaczego, dlaczego ja to robię w tym momencie, dlaczego się tak cofam daleko? No dlatego, że w zasadzie interesuje mnie to, co światło robi, jaka jest natura światła. Tytuł wystawy, subtelność światła, no ta subtelność poznawana jest przez ludzi od, od tysięcy lat i ludzie byli zawsze zafascynowani światłem i najprawdopodobniej bez światła byśmy nie mogli żyć, nie mogłoby powstać życie. To światło zawsze ludzi interesowało i mimo że badanie zjawisk świetlnych ma za sobą historię na pewno co najmniej trzech tysięcy lat, jeżeli chodzi o coś, co było w ogóle udokumentowane. I mimo że na temat światła wiemy bardzo dużo, na temat natury fizycznej tego światła, to w dalszym ciągu światło zastanawia nas. Prędkość światła jest największą prędkością, jaką w tym momencie znamy. Nie? Oczywiście fizycy kwantowi Doszukują się, czy przynajmniej próbują na przykład sobie wyobrazić cząstki na przykład nadświetlne, które mogłyby poruszać się z prędkością wyższą, ale co z tego wyniknie, to zobaczymy. Natomiast sam fakt, że światło właśnie tworzy obraz, wpadając tylko przez dziurkę, tworzy obraz na matówce aparatu fotograficznego, na matrycy też cyfrowej, w aparatach, które są wyposażone w soczewki, to w dalszym ciągu jest ta ciekawostka, że, że właśnie na krawędziach otworka to światło także, wy, albo przede wszystkim właśnie wykazuje swoją tą naturę korpuskularno-falową. Tu pokaza-, pokazuję właśnie z, z to, że to światło interferuje, że następuje dyfrakcja, rozszczepienie i na niektórych zdjęciach właśnie akurat to celowo wykorzystuję. Kolejna sprawa to jest to, że naświetlamy bardzo długo, więc, więc każda fotografia niesie ze sobą też zapis czasu, jakiegoś upływu tego czasu i to, i to jest chyba dla mnie najciekawsze. Natomiast staram się też te fotografie otworkowe łączyć w jakieś pewne, pewne cykle. No ten, ten cykl w zasadzie, który w tym momencie nazwałem jako Subtilitas Lucis, tak naprawdę on się składa tutaj z wielu pomniejszych cykli, wcześniej też realizowanych, a w zasadzie jest to swego rodzaju jak gdyby retrospektywa przez z, z ostatnich jakichś lat mojej twórczości, więc tutaj to pojawia się wszystko to, co, to, co lubię, czy tam, gdzie, gdzie jestem. Naj-, najczęściej jest to najbliższa okolica. Jeżeli tu są fragmenty architektury, to jest taki zamek Krzyżtopór w Ujeździe. Pojawia się Morze Bałtyckie, które uważam, że jest bardzo interesujące, jest, daje świetny klimat i woda czy rzeka to jest ta, nad którą najczęściej przebywam, czyli nad, nad moją rzeką Kam-, Kamienną. Pochodzę z Kunowa, blisko Ostrowca Świętokrzyskiego. Tam przepływa rzeka Kamienna, ta rzeka towarzyszy mi od urodzenia i, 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 i zawsze wywierała na mnie duży wpływ, a ponieważ jest, stanowi dopływ Wisły, więc pojawia się też często Wisła, bo do Wisły też jest niedaleko, zresztą tak samo jak i tu od Państwa też nie jest aż tak bardzo daleko do Wisły, więc, więc ta Wisła się też pojawia i, i w jakiś naturalny sposób, jeżeli ta woda sobie płynie, no to konsekwencją jest to też, że jest Morze Bałtyckie. Czy pokusiłbym się gdzieś indziej? Pewnie, pewnie, pewnie tak, ponieważ ja wykonuję fotografię tylko w tym momencie najczęściej otworkowe, natomiast jeżeli gdzieś tam rozmawiamy no, o fotografii, czy, czy prowadzę jakieś zajęcia fotograficzne, to y, oczywiście posługuję się sprzętem współczesnym, ale najczęściej w tym momencie takim aparatem, który towarzyszy każdemu, jest telefon komórkowy, więc oczywiście do, do jakiegoś takiego pokazywania, obrazowania świata to, to wykorzystuję wszystko, co się da. Natomiast, natomiast to, co pozostanie chyba już do końca właściwie moim narzędziem takiej pracy twórczej czy, czy sposobu wyrażania siebie, pozostanie oczywiście aparat otworkowy, popularnie też nazywany kamerą obscura, chociaż nie jest to dokładnie yy, tylko i wyłącznie kamera obscura, bo, bo, bo kamerą obscura także określa się i aparaty soczewkowe, więc, więc nie można tutaj sobie generalizować. Natomiast w moim przypadku zawsze pozostanie oczywiście otworek.
Mirku, słuchaj, w tych fotografiach poza tą techniczną stroną, aspektem jest bardzo dużo w moim odczuciu takiej poetyki obrazu, a subtelności, trochę nieprzewidywalności, ale, ale są takie często na przykład, nie wiem, czy tu jest powielenie tego obrazu, czy to jest jeden obraz, ale, ale gdzieś tutaj jest taka poetyka, jest jakaś taka opowieść trochę głębsza niż to, co tylko zastałem. Czy, czy masz jakieś związki, nie wiem, z poezją, z muzyką, coś, co wchodzi gdzieś w tą fotografię, w interakcję z tą fotografią?
Czy, yy, z, czy literatura jest niesamowita, zresztą znaczy w ogóle bez sztuki, ale także właśnie bez sztuki, bez literatury nie da się, nie da się żyć. Kiedyś, mówiąc szczerze, chyba się nie chwaliłem tutaj, bo ja nawet jakiś tam wierszyk napisałem sobie, ale potem uznałem go za zbyt banalny i y, oczywiście korzystam, jeżeli chodzi o poezję, z twórczości y, tych, którzy robią to dobrze, doskonale i dlatego też y, zresztą używam też takiego tutaj porównania, że jeżeli na przykład byśmy tak na przykład całą, całą twórczość fotograficzną określili jako literatura, to ten otworek pozostaje poezją, dlatego że jest, jest taką formą skróconą i niedoskonałą. Ja, dlatego oczywiście tak, jak pytasz, to, to oczywiście to poniekąd odnoszę się do tego, czy, czy po prostu tak to czuję, że, że jest to taka forma, która no, wymaga takiego zatrzymania się i przemyślenia. I nawet fotografia właśnie otworkowa wymaga tego ustawienia się czasu, Oczywiście można to też robić na szybko, tak samo zresztą jak ci, co piszą poezję, też robią czasem coś na szybko, ktoś jest bardziej zdolny, mniej zdolny. Poezja jest lepsza, gorsza, bardziej udana, mniej udana i tak samo jest właśnie z tą fotografią otworkową. Ona, ona jest tą poezją fotografii, lepszą, gorszą, ale, ale, ale jest, nie? Tak to wygląda. Natomiast oczywiście po, po, staram się poszukiwać tego, co światło może właściwie zrobić przez otworek i zastanawiam się właśnie, czy jak światło będzie wpadało. Tutaj jest aparat, który ma trzy otworki w ogóle i można naświetlać od razu materiał światłoczuły przez trzy otworki, przez dwa otworki. Można po prostu wymyślać sobie coś, tak? I, i stąd właśnie ta może ta poetyka obrazu wchodzi. Zresztą ruch jest zatrzymany, bo na przykład tutaj, gdzie jest morze falujące, ono będzie pozostanie jako statyczne, nie? Dopiero jeżeli będziemy się zastanawiać, myśleć o tym morzu, że ono jest, szumi, woda przepływa, no to, no to właśnie to jest potrzebne do wyobraźni. I ta właśnie taka ta fotografia może nie jest taka do końca wprost.
Ja mam, ja mam
Kamery otworkowej, zresztą też z zapisami, jak, jak wygląda w ogóle fizyka z samego pudełka takiego, takiej kamery obscura, ale to może, żeby tutaj nie, nie przegadać też tematu, bo
Jeżeli, jeżeli ktoś... Tak.